Piękna pani Meluzyna pokochała pustoraka. Tak opowieść się zaczyna, jaka taka, jaka taka. To, co dzieje się na lądzie, to pod wodą też się zdarza. Oto refren tej piosenki, który często się powtarza. Meluzyno, Meluzyno, porzuć płonne swe nadzieje, odpłyń własną limuzyną. Świat się śmieje, świat się śmieje, ale miłość, moi mili, jest nieczuła na mądrości i dla jednej wspólnej chwili zapomina o śmieszności.